Witajcie. Dzisiaj jestem w terenie, mianowicie na mojej działeczce. Muszę przesegregować parę kartonów z bateriami. Bateria, baterie trafiają zazwyczaj do albo przedszkoli na jakieś konkursy, albo też za jakieś sadzonki. Często proszono mnie też, żeby sobie odebrać baterię. A może zastanawiacie się, co jest wyrzucane w sklepach z bateriami. Nieraz baterie są zbierane oddzielnie, nieraz jest drobnym A G D. I dzisiaj to, co znalazłem, chciałem Wam właśnie pokazać. Zazwyczaj baterie to są po prostu baterie lub zmieszane z jakimiś drobnymi żarówkami, elementami od to, a to jakiś powerbank, ale trafiło się też coś innego, fajniejszego. W tym kartonie zmiksowaliśmy sobie różne rzeczy. Okej, jakiś zasilacz, nieważne. Ale mamy różne kartoniki. I tutaj są fajne telefony. Więc wyjmiemy te kartony. Ktoś musiał, właściwie to nie wiem, co on musiał, kolekcję telefonów. Widzę, że tu też puste opakowania są. Wyjmę wszystko i pokażę Wam. Widzę, że w drobnym A G D jeszcze się znajduje jakieś klapki od telefonów, baterie. No takie baterie złocone akurat zbieram też. Tu jest jakiś radiobudzik, ale mamy i te pudełka. Ok, mamy taką Nokię. To pudełko za lekkie. No okej. Motorolka się nie udała. Samsung Galaxy. Zobaczcie.
Mamy tutaj ładowarki, kabelki. Wychodzi, że to jest wszystko od tego telefonu. Nie bardzo się znam już, bo to już stary telefon. Ale jest. Tu jest coś pustego. Tu jest tylko kabelek. Huawei E pięć siedem osiem pięć, ale czy jest telefon? To jest telefon? Nie. Nie wiem, co to jest. Z kabelkami. Tu jest bateria. T-Mobile. Nie wiem, co to jest. Dajcie mi znać. Często takie znajduję. W tym pudełeczku magicznym ładna Nokia. No i wychodzi, że oryginalna ładowarka. Ale to chyba pudełko nie jest po Nokii. Ok. K trzy L T E. L G. No to już jest coś, no. A, to już i rozwalony telefon. Ale widzę, że też kabelki z ładowarką są. Alcatel Shine Line. Niby też telefonik. O, nawet karta SIM. Nawet jakiś pokrowiec. O, i jeszcze jest Samsung. O, taki najzwyklejszy Samsung. To chyba nie była cena tysiąc sześćset złotych.
No, to takie trafy dzisiaj mi się udało zdobyć. Czy takie trafiłem rzeczy. Telefoniki. Czyli nie zawsze w drobnym elektro jest jakiś szajs, nieraz są takie perełki, zwłaszcza ta Nokia. Ja jeszcze pójdę na warsztat, spróbuję ją naładować, może jeszcze się odpali. To co, tym szybkim odcinkiem pozdrawiam Was, trzymajcie się, cześć.